Z nami Kamil Łaszczyk, numer 3 rankingu WBO wagi piórkowej. Od tego może zaczniemy. Jutro walczysz w Radomiu, natomiast ta informacja o tej twojej trójce w rankingu WBO to była bardzo fajna informacja, jak to przyjąłeś.
No dla mnie no bardzo coś miłego, no być trzeci na świecie, no to jest jednak no na pewno to też jest nie, dzięki mojemu promotorowi, więc ja mu bardzo za to dziękuję. No ale no to coś miłego być no w pierwszej dziesiątce, to już jest dobrze naprawdę.
Traktujesz to jako taki kredyt zaufania na przyszłość, czy już myślisz o tych mistrzowskich walkach? Bo tam na górze jest Salido, jest zaraz Łomaczenko, który będzie też walczył o mistrzowski pas. Myślisz o tym, czy na razie skupiasz się na ciężkiej pracy na treningach?
No wiadomo, tam gdzieś tam już tam w przyszłości już myślę o tym, żeby zaboksować o Mistrzostwo Świata, bo takie walki jednak no nawet jakby były przegrane, to by dużo uczyły, jakby no ja bym miałem zawsze jako amator, jak przegrywałem walki, to dwa razy mocniejszy podnosiłem się. Wiadomo, nie chcę przegrać, nie, w mojej głowie nie ma też czegoś takiego, żeby była przegrana. No ale no fajnie było zaboksować. No, na razie trzeba się skupiać nad tymi zawodnikami, które są teraz, czyli jutrzejsza walka, następna walka jest z lutego, 7 lutego, więc na razie trzeba patrzeć na to.
Ale takie nazwiska jak Salido czy Łomaczenko pobudzają trochę wyobraźnię.
Na pewno, ale co tu mówić? On ma tak samo dwie ręce i tak samo jedną głowę, no i wygra lepszy, taka jest prawda. Przede mną jest wiadomo, jest dużo pracy, jestem młodym zawodnikiem i tylko trzeba trenować, trenować i myślę, że będzie dobrze.
Jutro gala w Radomiu, chyba spodziewamy się twojego takiego mocnego akcentu na koniec roku wygranej.
Tylko nie widzę innej opcji, no ale... No walka, co widziałem zawodnika, no ma być, no będzie lżejsza na pewno, nie będzie taka ciężka. No, najważniejsze, by teraz wziąć, wygrać i na następny rok będzie już, będą lepsi zawodnicy, będą ciężsi zawodnicy. Ja jestem coraz bardziej gotowy na to, żeby boksować z lepszymi zawodnikami. Myślę, że już w jakiś sposób pokazałem zawodnikom, że potrafię też przyjąć, potrafię boksować w 12 rund, więc no oby były takie walki coraz cięższe.
W lutym twoja walka życia jak do tej pory. Chicago, UAC Pavilion i przede wszystkim gala ESPN. Co wiesz o swoim przeciwniku? Zastanawiałeś się już nad nim, czy na razie skupiasz się na Radomiu?
Powiem szczerze, że widziałem tylko jedną walkę, ale tego zaglądałem tak szybciutko, żeby zobaczyć, jak na razie trzeba się skupić na tej walce, co jest teraz. A jak już będzie po walce, to wtedy będę mógł się skupiać nad tym drugim zawodnikiem, który już jest tam w Chicago, więc no zobaczymy, jak to będzie. Będzie dobrze, ale jak co widziałem, to jest na pewno wyższy ode mnie, jest wyższy.
Silny, co jego rekord mówi, że ma walki przy czasem, czy jest silnym zawodnikiem. No jest na pewno wolniejszy, to będzie może na pewno jakiś mój atut. No ale zobaczymy, jak to będzie.
Jak przebiegały przygotowania, jak ci się trenuje z Piotrkiem Wilczewskim?
Trenuje mi się bardzo dobrze, przygotowania trwały no prawie 8, 9 miesięcy, około 9 tygodni, 9 tygodni mocnych treningów, więc no myślę, że będzie dobrze, że forma jest. Trzymałem dietę jak nigdy tak nie trzymałem, jak tak profesjonalnie, zawsze tak zbijałem, tak na sam koniec tak zbijałem te 2, 3, 3 kilo, no czasami 4 zdarzało się. No ale teraz jest dobrze, czuję się dobrze, no zobaczymy, to pokażę to wszystko w ringu, jak to jest.
Z Piotrkiem Wilczewskim mówisz, pracuje ci się dobrze, natomiast w Polsce wiadomo jest problem ze sparring partnerami, przede wszystkim w tych niższych wagach. Jak będą przebiegały te przygotowania do tego chicagowskiego występu? Wyjazd do Stanów i co wtedy? Treningi Piotrek wyjedzie, czy nie wyjedzie, czy będzie tam inny trener?
My już żeśmy rozmawiali o tym i to będzie tak, że my wyjedziemy szybciej, tam 2 tygodnie wcześniej, wiadomo, żeby na klimatyzację tyle czasu. Już zaczniemy trenować tam z trenerem ze Stanów. No i potem Piotrek do nas dojeżdża i trenujemy mocno i bo no wiadomo, sparingi są, jednak no w Stanach są jest dużo zawodników lepszych, takich w sensie sparring partnerów. W Polsce, no ja w Polsce no posparowałem teraz do tej walki z zawodnikami cięższymi od siebie i to dużo cięższymi. No ale bardzo im dziękuję, pozdrawiam i bardzo, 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 bardzo się cieszę. Myślę, że będzie wszystko dobrze. I tyle.
Na koniec jeszcze wróćmy z Chicago do Radomia. Czego możemy się spodziewać w jutrzejszej walce?
Myślę, że no nie wiem, czego spodziewać. No, myślę, że dobre walki, że będzie dobra walka, że jeżeli zawodnik jest dobrze przygotowany, to będzie dobra walka.